Witam Was w kolejnym odcinku z Pet Simulator X. Dzisiaj zajmiemy się odblokowaniem Huge Chef Cata. Jest to Huge Pet, na którego jest 100% szansa, wystarczy zrobić jedną rzecz, o której już mówiłem w poprzednich odcinkach. Wystarczy zagrać w inną grę Big Games, a mianowicie My Restaurant i tam obsłużyć 100 tysięcy klientów. Będzie to mój pierwszy raz, kiedy zagram w tą grę, więc nie wiem, co tam się tak dokładnie robi. Też jestem ciekawy, ile czasu nam zajmie jego zdobycie. Jestem lekko spóźniony, ponieważ jest dzisiaj 27 marca, około godziny 12 i dopiero startuję z tym wyzwaniem na Huge Peta. No dobra, no to lecimy do gry My Restaurant. No i jesteśmy. Na samym starcie wyświetliła nam się informacja o wczorajszej aktualizacji, w której możemy zdobyć właśnie tego Huge Peta. Poniżej mamy jeszcze informację, co zostało jeszcze do tej gry wprowadzone, ale to nas nie interesuje. Dodatkowo w lewym dolnym rogu mamy licznik, ile klientów nam pozostało, aby odblokować Huge Peta. Słuchajcie, ja sobie chwilę pogram, jak znajdę jakiś fajny sposób na pozyskiwanie klientów, to wam dam znać. Słuchajcie, minęło 24 godziny, mamy już 34 klientów obsłużonych. Pierwsze 5 godzin to była masakra, ponieważ testowałem różne rozwiązania. Niestety żadne z nich się nie sprawdziło. Przez te 5 godzin obsłużyliśmy niecałe 2000 osób. Ale później znalazłem pewien sposób, który po części się sprawdził. Aktualnie znajdujemy się na pierwszym piętrze naszej restauracji, na którym nie ma zbyt dużo stołów i krzeseł, ale jest jeden przedmiot w bardzo dużej ilości, a mianowicie ta gablota. Jedna taka kosztuje 35 tysięcy. Dzięki temu przedmiotowi zwiększa się nasza szansa na to, że naszą restaurację odwiedzi celebryta. W momencie, gdy taki celebryta odwiedzi naszą restaurację, zwiększa się częstotliwość odwiedzania naszej restauracji przez pozostałych klientów. Dodatkowo ten przedmiot się stakuje, więc im mamy ich więcej, tym większa szansa, że celebryta odwiedzi naszą restaurację. Według mnie jest to spoko sposób, aby zwiększyć ilość klientów. Czy to jest najlepszy sposób? Nie wiem, ale pewnie jak pogram trochę więcej, to wam dam znać. Dodatkowo mamy już odblokowane 4 piętra. Jeżeli chodzi o pierwsze piętro, to już widzieliście, tu mamy drugie. Jeżeli chodzi o stoły i krzesła, to kupowałem takie, jakie mi się podobały. Tu mamy trzecie, widzicie, że ono jest jeszcze inne. No i na czwartym, tak naprawdę je kupiliśmy niedawno, więc tu zbyt dużo nie ma, tylko są jakieś takie stoły, dzięki którym podobno nas częściej odwiedza Mikołaj. Jeszcze jest jedna fajna rzecz, którą kupiłem, mianowicie złote stanowisko do składania zamówień. Dzięki niemu mamy szansę, że posiłek zostanie podany na złotym talerzu, przez co klient zapłaci dużo więcej. Jest to droga inwestycja, ponieważ to stanowisko kosztuje milion, ale dzięki niemu pozyskujemy dużo szybciej pieniądze, przez co szybciej rozbudowujemy naszą restaurację. Dzięki czemu jeszcze więcej będziemy mogli obsłużyć klientów. No dobra, ja idę dalej grać, jeżeli coś fajnego jeszcze znajdę, to wam pokażę. Ja witam was dnia kolejnego, albo nie kolejnego, bo to chyba już trzeci, mniejsza o to. Właśnie stoimy przy bardzo niesamowitej maszynie, o której chciałbym wam powiedzieć. A mianowicie ten automat losuje nam bonusy. Jednym z tych bonusów jest bonus, dzięki któremu pozyskujemy nowych klientów w niesamowicie szybkim tempie. Tak jak widzicie, mamy już ponad 88 tysięcy klientów obsłużonych. Została nam ostatnia prosta, aby odblokować Huge Peta. Widzicie, w jakim tempie przychodzą nowi klienci? To właśnie dzięki bonusowi z tej maszyny. Według mnie jest to najlepszy sposób, aby przyspieszyć pozyskiwanie nowych klientów. Słuchajcie, zostało nam nieco ponad 50 klientów do obsłużenia, aby zdobyć Huge Peta.
I uda nam się to zrobić całkowicie bez wydawania Robuxów. Jeżeli chcecie wiedzieć, w co zainwestować, aby przyspieszyć pozyskiwanie klientów, to zapraszam do poprzedniego odcinka, który właśnie się Wam wyświetla w prawym górnym rogu. Na sam koniec udało nam się zdobyć dwa fajne boosty, ponieważ na podwójne pieniądze oraz zwiększenie ilości nowych klientów. Dodatkowo jako potwierdzenie, że nie wydaliśmy żadnych Robuxów, to w kategorii Game Passy mamy wszystkie Game Passy do zakupienia. W sumie nawet nie wiem, co one konkretnie robią, ale tak jak widzicie, wszystkie są do zakupienia. Słuchajcie, teraz zauważyłem, jak sobie odpalamy boosty, to tutaj po prawej stronie mamy, że co 25 tysięcy lajków dostajemy darmowe boosty. Wow, nawet nie wiedziałem o tym. Pewnie kilka razy skorzystaliśmy na tym. Właśnie sprawdziłem i przybyła bardzo duża ilość lajków, odkąd wyszedł ten event z tym Huge Petem. Jeżeli chodzi o kelnerów i kucharzy, to tak jak widzieliście, właśnie odblokowaliśmy ostatniego. I słuchajcie, zostały nam 3, 2, 1 i mamy. Myślałem, że jakieś okienko z gratulacjami wyskoczy czy coś. A nie, przepraszam, w prawym dolnym rogu wyskoczyło, że otrzymaliśmy badge'a. No i właśnie się skończyła nasza przygoda z My Restaurant. No to lecimy do Pet Simulator X. No i już jesteśmy. Na samym starcie przywitał nas taki komunikat, co oznacza, że otrzymaliśmy naszego Huge Peta. Wpiszcie w komentarzach, czy wam też się udało go odblokować. Słuchajcie, we wczorajszym odcinku mówiłem, że Huge Chef Cat jest ograniczony do 50 tysięcy sztuk. Otóż mam dla was dobrą informację. Jego ilość została zwiększona do 100 tysięcy sztuk. Na Twitterze Davida, czyli osoby, która pomaga współtworzyć My Restaurant, właśnie taki tweet się pojawił. Co oznacza, że jeszcze trochę zostało czasu, aby odblokować tego Huge Peta. A tak właśnie on się prezentuje. Według mnie nie jest to najpiękniejszy Huge Pet, ale go zdobyliśmy całkowicie za darmo. Na pewno go zatrzymamy w naszej kolekcji. Jak co odcinek mam dla was przygotowane eventowe pety, zarówno w wersji normalnej, jak i hardcore. Aby otrzymać takiego peta, wystarczy napisać jakiś ładny komentarz oraz wasz nick z gry. Nie zapomnijcie napisać, którą wersję peta chcecie, normalną czy z hardcore moda. Dodatkowo zapraszam do wzięcia udziału w ankiecie na temat giveawaya, który znajduje się na kanale w karcie społeczność, w którym będzie do wygrania właśnie ten piękny Huge Hellrock. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Mam nadzieję, że wam on się spodobał. Zachęcam do lajkowania, subskrybowania, jest nas coraz więcej, za co bardzo dziękuję i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie!